Ja już się nie mogę doczekać. Jeśli ty też, to ten odcinek jest dla ciebie. Astronocnik. Podcast o astrofotografii dla początkujących i nie tylko. Dobry wieczór. Kometa C dwa tysiące dwadzieścia trzy A trzy Tsuchinshan-ATLAS chyba już stała się faworytem, jeśli chodzi o miejsce na podium jako zjawisko tego roku. I chociaż z Polski niewiele osób miało okazję zobaczyć ją na żywo, to rozbudza naszą wyobraźnię, bo oglądamy zdjęcia, które napływają z południowej półkuli i one są po prostu fenomenalne. Jestem tym bardzo podekscytowany i mam taką nadzieję, że pogoda nas nie zawiedzie i będziemy mogli fotografować tę kometę, bo czuję, że to będzie wspaniałe zjawisko. Kometa jest już widoczna na zdjęciach sondy SOHO LASCO C trzy i wszystko wskazuje na to, że ma się dobrze. Bardzo, bardzo się z tego powodu cieszę. I tak sobie pomyślałem, bo ja uwielbiam oglądać zdjęcia astrofotograficzne i mógłbym to robić właściwie cały czas, sprawia mi to niesłabnącą przyjemność. I pomyślałem, może zrobić tak, żebyśmy wspólnie mogli cieszyć się zdjęciami komety C dwa tysiące dwadzieścia trzy A trzy Tsuchinshan-ATLAS i wpadłem na pomysł, żeby uruchomić taką zabawę. Może nie odważę nazwać się jej konkursem, ale to będzie taka zabawa w wybranie najładniejszego zdjęcia, które uda nam się zrobić. I pomyślałem, że to jest świetny pomysł na to, żebyście podzielili się swoimi zdjęciami. Chcę też zachęcić przy tej okazji do tego, żeby wytężyć się i spróbować sfotografować tę kometę, bo wszystko wskazuje na to, że to będzie bardzo proste. Jeśli masz smartfon, próbuj ją sfotografować. Jeśli masz lustrzankę z obiektywem, próbuj to zrobić. Jeśli masz aparat bezlusterkowy, próbuj. Jeśli to jest Seestar S pięćdziesiąt, działaj. Jeśli to jest potężny, profesjonalny teleskop, to też jest powód, żeby sfotografować tę kometę. Na potrzeby tej zabawy i wybierania najładniejszego zdjęcia komety C dwa tysiące dwadzieścia trzy A trzy Tsuchinshan-ATLAS uruchomiłem podstronę astronocnik kropka p l ukośnik konkurs. Na tej stronie zawarte są zasady, które w tej zabawie będą grały rolę. Zachęcam, aby zajrzeć na tę stronę astronocnik kropka p l ukośnik konkurs. Będzie tam można wło-, zauploadować swoje własne zdjęcie, które zrobiliśmy. Bardzo ważne jest, możemy zgłaszać tylko zdjęcia, których jesteśmy autorami. Po wgraniu takiego zdjęcia podpisujemy się swoim imieniem, podajemy adres mailowy oraz opis do zdjęcia, który będzie zamieszczony. Jest przewidziany określony czas na zgłoszenia. Po tym czasie nastąpi faza publikacji zdjęć. Wszystkie zdjęcia, które w tym momencie do mnie dopły-, napłynęły, ja udostępnię na tej samej stronie astronocnik kropka p l ukośnik konkurs i każdy będzie mógł wybrać zdjęcie, które jego zdaniem jest najładniejsze. To będzie bardzo prosta metoda głosowania. Każda osoba może oddać jeden głos. Na tej podstawie wyłonimy zwycięzców.
Przewidziałem też nagrody. Tak bardzo spodobał mi się pomysł wybierania zdjęć albo też zgromadzenia ich wszystkich w jednym miejscu, że pomyślałem, że to będzie świetna, świetna motywacja dla Was i być może będzie tak, że ktoś będzie chciał przy okazji coś wygrać. Ufundowałem trzy nagrody, które będą wchodziły w grę. Jakie? Znajdziesz na ten temat informacje na stronie astronocnik kropka p l ukośnik konkurs. Jeszcze mamy chwilę czasu, żeby zebrać myśli, pogłówkować, jak chcemy zrobić nasze zdjęcie, pokompletować sprzęt, może poczyścić optykę i, i ruszyć do, do akcji. Mam taką nadzieję, że będzie tam bardzo dużo zdjęć, bo trochę mi się marzy taka galeria ze zdjęciami komet. Ja tych zdjęć nie będę wykorzystywał do niczego innego, one sobie powiszą na tej podstronie przez jakiś okres czasu i taki mikroregulamin, który stworzyłem, mówi, że na pewno nie będzie to dłużej niż do końca roku, a potem wszystkie zdjęcia po prostu skasuję. Są one waszą własnością i jestem przekonany, że tych zdjęć będzie bardzo dużo. Bardzo was proszę, jeśli macie na to ochotę i jeśli chcecie pobawić się w oglądanie zdjęć i głosowanie, wybieranie, które zdjęcia są najlepsze, to chciałbym, żeby to było takie miejsce, w którym można to zrobić. Myślę, że tych zdjęć z całego świata będzie mnóstwo. Ten konkurs siłą rzeczy będzie trochę ograniczony. Ograniczony do tego, że ktoś, kto chciałby w nim wygrać udział, a pewnie takie osoby się zdarzą, no oczywiście, że się zdarzą, to muszą móc odebrać nagrodę w paczkomacie w Polsce, więc można zgłaszać zdjęcia z całego świata, ale będę mógł nagrodę wysłać tylko w obrębie Polski. Czekam z niecierpliwością, aż będzie można ją obserwować. Jeśli nic nie zakłóci mi moich pomysłów i mojego planu, to postaram się zrobić zdjęcie tej komety w ciągu dnia. Nie wiem, czy to będzie możliwe. Na ten moment bardzo dużo zależy przede wszystkim od pogody. To będzie determinowało w najbliższych dniach, czy będę w stanie podjąć taką próbę. Jeśli się nie uda, trudno. Jestem przekonany, że ktoś coś takiego zrobi. Ja nie mogę się doczekać zdjęć. Mam nadzieję, że będzie to też świetna frajda i zabawa dla Was. Jeśli chcecie wspierać tę inicjatywę, udostępnijcie w swoich mediach społecznościowych link astronocnik kropka p l ukośnik konkurs. Swoich przyjaciół, znajomych, kolegów zaproście do tego, by podjęli próbę fotografowania tej komety. Każdy może w nim wziąć udział bez względu na sprzęt, którym dysponuje. To wy, osoby, które będą głosowały, zdecydujecie, które waszym zdaniem zdjęcie jest najładniejsze. Ja nie mogę się już tego doczekać. Mam nadzieję, że ty też. Nie przedłużając, bo to miał być krótki odcinek, a właściwie ogłoszenie, zapraszam do wzięcia udziału w tej zabawie. Przy tej okazji bardzo serdecznie dziękuję Adamowi, Maćkowi i Michałowi za to, że postawiliście mi wirtualną kawę. Jesteście wspaniali, to naprawdę bardzo przyjemne.
I naprawdę bardzo czuję się doceniany przez to, że komuś podoba się to, co robię. Jeśli tak jest w twoim przypadku i chcesz postawić mi wirtualną kawę, link do tego znajdziesz w notatkach do tego odcinka, ale też pomyślałem, że może pomysłem na to będzie coś innego. A może chcesz mieć kubek z logo Astronocnik. Wtedy zamiast kawy możesz kupić sobie taki kubek, on też będzie wsparciem mojego kanału. Ale najważniejszy jesteś ty. Wielkie dzięki. Do usłyszenia w kolejnym odcinku. Dobranoc.